Abedik. Drukarnia stworzona z pasji do książek. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku nieustannie rozwijamy naszą działalność, oferując najwyższą jakość druku dla wydawców w Polsce i za granicą. Współpracujemy z trzystu pięćdziesięcioma wydawcami, produkując rocznie ponad trzydzieści milionów książek. Nowoczesna technologia. Specjalizujemy się w wysokonakładowym druku offsetowym, zwojowym i arkuszowym. Korzystamy z nowoczesnych maszyn Heidelberg, które gwarantują precyzję i najwyższą jakość odwzorowania koloru. Oferujemy również druk cyfrowy w technologii inkjetowej, umożliwiający realizację mniejszych nakładów już od pięciuset egzemplarzy. Stała dostępność różnorodnego papieru w naszych magazynach, wiele linii pracujących równolegle oraz brak konieczności korzystania z usług podwykonawców zapewnia ciągłość produkcji i terminowość. Po prostu książki. Miękka i twarda oprawa to nasza specjalność. Oferujemy szeroki wybór uszlachetnień, od foliowania i lakierowania, przez hot stamping po tłoczenia. Dbamy o każdy detal, by gotowy produkt zachwycał jakością i trwałością. Obsługa, która robi różnicę. Nasze usługi nie kończą się na druku. Zapewniamy kompleksową obsługę, od doradztwa technologicznego po wsparcie działu D T P, aż po logistykę. Dzięki temu nasi klienci mogą w pełni skupić się na tym, co najważniejsze – tworzeniu i wydawaniu książek. W trosce o środowisko. W Abedik stawiamy nie tylko na najwyższą jakość, ale również na odpowiedzialność społeczną i ekologiczną. Papier, którego używamy, pochodzi wyłącznie od dostawców prowadzących działalność zgodną z zasadami odpowiedzialnej gospodarki leśnej, unikając deforestacji. Dążymy do minimalizacji naszego wpływu na środowisko. Posiadamy własną farmę fotowoltaiczną, która pokrywa osiemdziesiąt procent zapotrzebowania na energię potrzebną do produkcji. Abedik to więcej niż nowoczesne maszyny i zaawansowana technologia. To przede wszystkim zespół ludzi, którzy z pasją i zaangażowaniem realizują każdy projekt. Od trzydziestu lat aktywnie uczestniczymy w świecie książek, każdego dnia udowadniając, że drukowanie może być szybsze, lepsze i bardziej komfortowe dla wydawców.
Drukuj z nami i odkryj różnicę.